Kamica nerkowa. U R R. Start. P H choroby. Kamica nerkowa. Nerki są filtrem naszego organizmu, zatrzymują one i usuwają różnego rodzaju toksyny, które przedostały się do krwi. Z organizmu usuwany jest mocznik, kwas moczowy, kreatynina i substancje obce dla organizmu. Nerki odgrywają podstawową rolę w zachowaniu równowagi kwasowo-zasadowej. Zapalenie nerek, zatrucie produktami metabolicznymi, mocznica czy choroby pęcherza są chorobami spowodowanymi zakwaszeniem organizmu. Im większa zawartość związków kwaśnych we krwi, tym większa praca nerek związana z filtrowaniem. Gdy stężenie to przekracza pewien poziom, w nerkach zaczynają się tworzyć kamienie lub piasek. Na początku są to małe formacje, które z czasem rozrastają się do dużych stałych kamieni. W coraz bardziej zakwaszonym środowisku powstają sole kwasu moczowego, dna moczanowa i fosforowego. Wszystkie one mają tendencję do stopniowej krystalizacji i odkładania się w postaci form stałych. Wapń i magnez pomagają w łagodzeniu bardzo toksycznego oddziaływania kwasów moczowego i fosforowego. Kiedy zdysocjowane jony wapnia dostają do nerek, zmniejsza się kwasowość moczu i tworzy się środowisko alkaliczne właściwe do rozpuszczania kamieni nerkowych. Dzięki piciu wody alkalicznej zawierającej głównie jony wapnia hamuje się tworzenie kamieni nerkowych oraz zaczyna się likwidacja przez rozpuszczanie kamieni powstałych wcześniej, a woda alkaliczna zmniejsza zakwaszenie i pomaga regulować ciśnienie osmotyczne. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji lub masz pytania, możesz się z nami skontaktować. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania. Zapraszamy Cię także do podzielenia się informacjami, jeżeli masz już doświadczenie w użytkowaniu alkalicznej wody zjonizowanej. Możesz skorzystać z poniższego formularza kontaktowego lub zadzwonić do nas. W zakładce sklep możesz zapoznać się z ofertą jonizatorów wody. Możesz tam nabyć domowy jonizator do wytwarzania wody alkalicznej i samemu w warunkach domowych wytwarzać sobie tę wodę. Formularz kontaktowy. Imię i nazwisko gwiazdka. E-mail gwiazdka. Telefon. Wiadomość gwiazdka. Wyślij wiadomość wyczyść.